Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony AuronN Kopelat. Chciałem dzisiaj kilka słów zamienić sam ze sobą tak naprawdę na temat przyszłości tego kanału, tak jak mówi tytuł filmu. Materiał ten nie będzie jakoś bardzo zmontowany, jedynie będę wycinał wszystkie y i e, które się w międzyczasie wydarzą. Chciałem już od dłuższego czasu zrobić ten materiał i to nie było nawet tak, że nie mogłem znaleźć czasu, tylko bardziej nie mogłem znaleźć ochoty na to, żeby nagrać ten materiał. Jak widzicie na kanale po raz kolejny nic się nie dzieje, pomimo moich ponownych zapewnień, że będzie się działo, że są projekty, że będą robione rzeczy. Przyczyna tego jest taka sama jak zawsze i mówiąc o tej przyczynie chciałbym trochę też powiedzieć o wypaleniu, bo może pojawiła się u kogoś taka reakcja, że może się AuronN wypalił i taka reakcja mogła się pojawiać wielokrotnie na tym kanale, ponieważ ja regularnie robię sobie długie przerwy od robienia czegokolwiek na YouTubie. Wypalenie nie jest tego przyczyną, przynajmniej nie jakoś każdorazowo, tak? Bo wypalenie u mnie, jeżeli nastąpiło, to nastąpiło już bardzo, bardzo, bardzo dawno. Żeby zrozumieć istotę tego, należy się cofnąć do roku tak naprawdę dwa tysiące jedenastego, kiedy ja jako dziecko szesnastoletnie zacząłem się bawić YouTube'em. Ja jeszcze miałem wcześniej kanał, który się nazywał auronn dwadzieścia pięć. Starzy widzowie, bardzo starzy widzowie, ta jedna czy dwie osoby mogą kojarzyć ten kanał. Ten kanał usunąłem, bo byłem sfrustrowany tym, że nie stałem się sławny po półtorej roku tworzenia filmików. No ale to było, prawda, szesnastoletnie dziecko, które nie wiedziało, czego oczekiwać od tego, co robi i wszystko dobre, co się działo na kanale, no nie było przeze mnie wtedy, wtedy doceniane. Oczywiście swój błąd zrozumiałem za późno, ale żeby go naprawić, stworzyłem właśnie kanał auronn siedemnaście, który teraz się nazywa AuronN. To N drugie zostało tak naprawdę tylko dlatego, żeby, nie wiem, uczcić jakoś tą starą nazwę, bo oczywiście AuronN z jednym N było zajęte, więc jest AuronN z dwoma N. Taki, taka jest ge- geneza tego nickname'u, jakby się ktoś interesował. Natomiast co ja chciałem robić na tym kanale? Oprócz tego, że rzeczywiście chciałem zostać sławny, jak każdy młody człowiek, który założył kanał na YouTubie, to był, tak jak mówię, dwa tysiące jedenasty, YouTube wtedy kwitł, Rock, Rojo, J J Joker, te wszystkie rzeczy się działy. Ja byłem tym zafascynowany. Ja chciałem tworzyć o grach komputerowych. Chciałem mieć ten prosty, w moich oczach do tej pory bardzo łatwy w tworzeniu materiał, jakim jest let's play. Oczywiście zanim ja zdążyłem zrozumieć istotę tego materiału, ten materiał trochę ewoluował, bo w dzisiejszych czasach tak naprawdę, wydaje mi się przynajmniej, let's playe oglądają się u tych ludzi, u których oglądały się już te dziesięć czy, czy nawet dwanaście, czy jeszcze więcej lat temu. Natomiast dzisiejszy materiał, nazwijmy to let's playowy, to jest materiał, który się będzie klikał, jeżeli jest dobrze zmontowany. A ja na montaż nie mam ochoty. To jest też jedna rzecz, dla której mimo tego, że mam mnóstwo pomysłów, to te pomysły nie zostają zrealizowane. Czasem się zdarza, że coś nagram i na, gdzieś tam na etapie montażu po prostu nie zabieram się już za to dłużej, bo mimo tego, że montować niejako umiem, jako samouk trochę opanowałem to, to nie jest to coś, z czego czerpę przyjemność. Jest to coś, co kosztuje bardzo dużo czasu. Jeżeli ktokolwiek z was montował cokolwiek dłuższego niż, niż parę minut, to wie, że niezależnie od tego, jaka jest jakość tego montażu, to kosztuje dużo czasu, żeby to miało jakikolwiek ład i skład. Ja jestem świadom tego, że materiały, które ja nagrywam, recenzje przede wszystkim oczywiście, bo to są te montowane materiały, one i tak nie mają jakiejś wyjebanej do kosmosu jakości montażu. Starałem się optymalizować ten montaż, ale jakby wykładnia tego, jak to się klika, do tego, ile ja czasu na to poświęcam, dla mnie nigdy nie była satysfakcjonująca. To jest oczywiście moje indywidualne odczucie. Oczywiście czas, który upłynął w ciągu tych ostatnich dziesięciu czy, czy jedenastu lat, których prowadzę ten, powiedzmy, stricte kanał Aurona, to jest też czas, w którym no ja się postarzałem, tak? Założyłem kanał, jak miałem lat siedemnaście, teraz mam lat dwadzieścia osiem. I trochę się priorytety w moim życiu też pozmieniały. To nawet nie jest tak, że czasu mam mniej, bo tego czasu nadal mam sporo, tak? Robotę mam od ósmej do szesnastej, dzieci nie mam, tylko że po prostu mam ochotę poświęcać ten czas na inne rzeczy, na rzeczy, które rzeczywiście przyno- przyniosą mi samemu spełnienie, jak chociażby gdzieś tam granie prywatnie, spędzanie czas z narzeczoną, czy bieganie. Bieganie to jest coś, czemu się od kwietnia tego roku bardzo intensywnie poświęcam, biegam prawie codziennie i przez to też nie bardzo mam energię na to, żeby robić jeszcze jakieś bardzo produktywne, kreatywne rzeczy, na przykład po tym, jak zacznę biegać, albo nawet przed tym, bo zawsze jest świadomość, że o, tutaj zapierdzielam, nie mogę się odprężyć, nie mogę wyluzować, a zaraz będę musiał zasuwać na wały, nie? Natomiast to oczywiście nie oznacza końca kanału, bo w taki negatywny ton wpadłem. Nie oznacza to końca kanału, ponieważ jakby ja już wiele razy, nawet jak ktoś kiedyś widział, nie będę tego już nigdy przywoływać, ale kiedyś w ramach jakiegoś tam streama ja wręcz płakałem nad tym, że zamykam kanał, uchlałem się wtedy jak świnia i po prostu nie czerpałem satysfakcji z tego i stwierdziłem, że to jest basta, nie? Dzisiaj jestem już troszeczkę bardziej dojrzały pod tym względem i wiem, że w moment, w którym ja nie czerpę satysfakcji z tego, co robię na kanale, czy że nie mogę się po prostu do tego zebrać, a nie, nie widzę sensu, żeby się zmuszać, bo to jest dla mnie i zawsze było i zawsze będzie hobby. I to, to jest czas po prostu, żeby zrobić sobie przerwę, a nie żeby powiedzieć basta i już nigdy do tego nie wracać, albo udawać, że nigdy do tego nie wrócę, obrazić się, że, że nie, że, że koniec. Także w tym momencie zdecydowanie jestem na takim etapie właśnie tego, tej, tej niechęci po prostu, gdzieś tam braku energii, braku motywacji do tego, żeby tworzyć materiały i dlatego też nic się na kanale nie pojawia, ale myślę o tym intensywnie. Wiem, że to w niczym nie pomaga, że ja o tym intensywnie myślę, ale już sam fakt, że ja to dalej mam na uwadze, że jakby pojawia się u mnie mimowolnie taka myśl, że fajnie by było coś zrobić na YouTube'a, tylko że się do tego nie zbieram, do tego dojdzie w którymś momencie, bo zawsze do tego dochodzi. Tak, przez ostatnie, nie wiem, pięć czy sześć lat mam ogromne przerwy w systematyczności i te przerwy będą, tak będzie wyglądał ten kanał i to jest chyba meritum tego, co chcę powiedzieć. Ten kanał tak będzie wyglądać. Będzie czasem tak, że AuronN będzie coś robić przez, nie wiem, trzy czy cztery miesiące, tak jak było na końcu poprzedniego roku i ciągnęło się to aż do czerwca roku tego. Skończyła się Vinland Saga, skończył mi się materiał do recenzowania Wypadłem z tego rytmu, straciłem ochotę do tego, żeby dalej coś robić, żeby coś nowego nie tyle wymyślać, bo pomysły mam, tylko usiąść do tego i to realizować, więc jest ta przerwa. Jest ta przerwa, nie tyle się czuję zobowiązany do tego, żeby tę przerwę wytłumaczyć, natomiast mam po prostu ochotę, wreszcie się zebrała we mnie energia na to, żeby do tego usiąść na chwilę i troszeczkę sobie przed kamerą pogadać. Także tak, kanał się na pewno nie kończy i kanał się nie skończy prawdopodobnie nigdy, dopóki ja mam zdrowie, to ja sobie będę od czasu do czasu do tego kanału wracał, od czasu do czasu coś tam sobie zaśpiewam, od czasu do czasu coś tam sobie postreamuję, bo to jest też coś, o czym bardzo <laughs> intensywnie myślę, bo na Discordzie mnie kilka osób do tego zachęca, żeby coś tam sobie postreamować, pograć, pogadać z ludźmi. To jest coś, z czego czerpałem mnóstwo satysfakcji, ale przestałem, bo nie było tych interakcji tyle, co bym chciał. Ale to nie znaczy, że jakby nie mogę wrócić z nową energią, znowu trochę postreamować i znowu się zniechęcić, znowu przestać na pięć lat. Tak jak teraz, nie? No tak jak mówię, tak to będzie wyglądało. Za jakiś czas pewnie jakaś tam piosenka się pojawi, za jakiś czas na pewno recenzja z Shingeki, bo to jest coś, co, co, co na pewno mnie będzie rajcowało, albo zrobimy nagranie na żywo, a potem znowu będzie przerwa, znowu się nic nie będzie działo. Natomiast czy to oznacza, że AuronN umarł, czy, czy że nie wiadomo coś z Auronem dzieje, może stała mu się krzywda, może powiedział, że wróci i nie wróci. To ja wam podaję kanał mój Discordowy, on jest zawsze pod każdym filmem, jest link do niego. Gdyby ktoś chciał zobaczyć, co się u mnie dzieje, gdyby ktoś chciał wejść ze mną w relację społeczną, że tak powiem, to gorąco do tego zapraszam i zachęcam, bo co prawda nasza gromadka Discordowa jest mała, ale jest przesympatyczna według mnie. Gdyby ktoś chciał, nie wiem, sprawdzić, co u mnie, to ja tam zawsze jestem. To jakby tej, tego elementu społecznościowego mojego kanału, który dla mnie chyba najbardziej jest wartość, wartościowy ze wszystkiego tego, co mi się udało w ogóle stworzyć, nieważne jak mała jest ta społeczność, to tego nigdy nie będę zaniedbywał, bo to jest po prostu coś, co jest dla mnie stale satysfakcjonujące. I druga rzecz, której ja się poświęcam, bo też jeśli chodzi o te kwestie hobbystyczne, bo tak jak mówiłem, YouTube to jest zawsze i zawsze będzie, pozostanie dla mnie zawsze pewnym hobby, które czasami mam ochotę bardziej robić, czasami mam mniej albo w ogóle, tak jak na przykład w aktualnym czasie. To, co aktualnie pożera moją taką pasyjną uwagę, nazwijmy to, to jest książka, którą piszę od lat dziewięciu, od dwa tysiące czternastego roku, do y, strony na Facebooku, gdzie te teksty wszystkie są przez Google Docs publikowane, bo nie znalazłem żadnego fajniejszego formatu do self-publishingu. Wattpad to jest straszne raczysko, format Wattpada totalnie mi się nie podoba, więc tam można zajrzeć, od razu jakby się ktoś nie mógł odnaleźć, yy, gdzie, no to tam w przypiętym poście jest cały rozkład jazdy, gdzie, co i jak po kolei czytać, bo tam niektórzy mieli pomysły, żeby scrollować dziesięć lat prawie postów na Facebooku na, na jednej stronce, co totalnie nie ma sensu. Jeszcze mnie ktoś opierdolił za to, że nie mam jasnej informacji, gdzie zacząć, nie? A wystarczy spojrzeć w przypięty post, czy do linku, który jest w zakładce informacje Także jeżeli ktoś by chciał być bardziej na bieżąco z tym, co ja dalej tworzę, bo jakby moja twórczość się nie zatrzymała i nie zatrzymuje się na YouTubie już od dawna, to tu zapraszam, tak? Jeżeli ktoś chciałby poczytać starsze moje wypociny, porozmawiać ze mną na ten temat, albo jakby ktoś chciał swoimi wypocinami literackimi się podzielić, to ja również bardzo chętnie poczytam, bo prowadzimy sobie taki mały projekcik na naszym Discordzie, gdzie właśnie się tymi tekstami naszymi literackimi dzielimy i to jest coś, co pożera mnóstwo mojej uwagi, mnóstwo mojej miłości, pasji i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o YouTube'a, na pewno w najbliższym czasie, bo raczej, raczej raz na parę miesięcy łapię mi jakiś bakcyl, żeby coś tam na tym YouTube porobić. Streamy to jest najłatwiejszym tak naprawdę, najłatwiejszą formą produkowania materiałów, bo jakby materiał produkuje się w trakcie, jak ja przy nim siedzę, tak jak ja go nagrywam, to już jest materiał stricte, nie? To pewnie niedługo sobie wróci, więc jakby ktoś tam chciał posiedzieć, pogadać, to, to będzie coś takiego. Natomiast żebyście mieli świadomość, AuronN nigdzie się nie wybiera, wiecie, gdzie AuronN jest dostępny, gdyby ktoś chciał z Auronem zamienić słowo. Natomiast, no niestety, no hobby jak hobby, czasami nie ma po prostu energii, żeby je wykonywać. Ja się de facto nie czuję zobowiązany do tego, żeby robić ten kanał jakoś bardzo hardkorowo, bardzo profesjonalnie, bo moja szansa na to, żeby stać się popularnym, już dawno minęła i nie jest to bynajmniej w żaden sposób mój, mój priorytet czy jakikolwiek z moich celów. Moim celem, jeżeli chodzi o YouTube'a, jest to, żeby od czasu do czasu, łapiąc tego baksyla, zrobić coś fajnego, coś, z czego ja czerpię satysfakcję, coś, co spodoba się może paru ludziom i o czym z kimś będę mógł porozmawiać, bo to sprzężenie zwrotne, ten feedback, jakiś tam komentarz, czy okazja do dyskusji to jest dla mnie naprawdę coś bardzo wartościowego. I tyle, nie będę dłużej przeciągał, bo już i tak oczywiście rozgadałem się dłużej niż chciałem. Dzięki wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia na pewno kiedyś, nie wiem czy wkrótce, w kolejnych materiałach. Coś na pewno będzie, wiecie gdzie mnie znaleźć. Cześć!